Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w takim krótszym odcinku na temat tego, co się właśnie dzisiaj wydarzyło, czyli wyszedł trailer Stronghold Crusader Definitive Edition, czyli po naszemu Twierdza Krzyżowiec edycja ostateczna. I też właśnie sobie wspólnie obejrzymy ten dosyć krótki, bo minutę 40 trailer, po czym tutaj będziemy się zatrzymywać i będziemy obgadywać to, co widzimy. Na początek puszczę cały, zobaczmy.
Good day, my friends, and welcome back to the desert with Stronghold Crusader Definitive Edition. Over 20 years have passed since we first enlisted you to build your castle economy, skirmish against rival lords, and besiege enemy castles. Today, we beckon you once more unto the Holy Lands. So gird your loins and sharpen your steel, for you will soon be tested. The desert is a cruel land, with fearsome opponents to be found, devilishly designed castles, and grand armies to command. So make sure your walls are strong, your soldiers are in good heart, and maybe you will enjoy the smell of victory. Crusader! Wishlist now on Steam.
No i dobra, mamy cały ten odcineczek, można powiedzieć, tak, ten trailer. No i zobaczmy sobie teraz tutaj te takie ciekawsze momenty. Tutaj podoba mi się, że na samym początku tutaj mamy coś takiego jakby nowe, można powiedzieć, dekorację terenu, bo zobaczcie, są takie jakby piramidy, tutaj, tu jest jakiś, nie wiem, jak to się nazywa, nie sfinks, tylko jakoś tutaj ten, tu też widzę na górze po prawej jakieś takie te, możliwe, że one zastąpią po prostu te typowe budynki, ruiny, co były w grze, no ale tutaj patrząc na te piramidy, no to one są dużo większe niż taki typowy ten budynek, co wtedy był, więc na pewno widać, że jest to coś większego.
Czy coś tutaj ciekawego jeszcze widać? No tutaj na ten moment chyba nie. Dobra, tutaj całkiem ładnie to wszystko wygląda. Bez szału, ale wygląda całkiem przyjemnie dla oka. Tak, tu widzimy ten przeskok. O, zobaczcie tutaj. Mnie interesują, bo tutaj oni mówili, że 8 nowych jednostek i faktycznie takowe widać. Tylko nie wiem, bo tutaj wygląda tak, jakby dwóch gości siedziało na wielbłądzie. Ja nie wiem, co to jakaś jednostka strzelecka będzie? Dziwnie, dziwnie to wygląda. Aczkolwiek może być bardzo problematyczna w balansie taka jednostka, no bo już sami ci łucznicy na koniach byli dosyć mocni, a nie wiem, jakby tu dwóch gości było, jeden walczy z miecza, a drugi jeszcze strzela, to takie dosyć, wydaje mi się, że to byłoby mega mocne. Z kolejnych takich rzeczy, co ja tu widzę, to tutaj są tacy jakby tarczownicy, czy coś w tym stylu. Możliwe, że oni będą mieli bardzo dużą odporność na ostrzał, zważywszy na to, jak dużą tarczę oni ze sobą niosą. Tutaj też ich tutaj grupkę widać, no ogólnie tutaj są. Tutaj nie wiem, czy tutaj to jest jakaś nowa jednostka, później jeszcze zobaczymy, ale wygląda na takową, bo na murach to obstawiam, że to stoją arabscy łucznicy razem z tymi miotaczami bomb, a tak bym strzelał przynajmniej. Czy tu coś widać? Tu też widać coś, co wygląda jak oszczepnicy, ci po prawej, z długim czasem przeładowania. No i tutaj też widać, że walczą właśnie ci tarczownicy, aczkolwiek tu też jest coś takiego, jakby wygląda jakby poganiacz niewolników, coś takiego kojarzyłoby mi się, chociaż nie, on ma dwa miecze. Przez chwilę myślałem, że ma bata, ale nie, dobra, ma dwa miecze, czyli to też jakaś taka jednostka, obstawiam, że najemników by to miała być. Dobra. Co tam jeszcze będziemy mieli pokazane? Tutaj, czy coś nowego widać? Nie, dobra, to jest typowo. Aczkolwiek boję się, że dalej najskuteczniejszą, że tak powiem, taktyką w grze będzie mas, po prostu katapult, nie? Na takim powiedzmy poziomie, nie jakimś super wysokim, ale na takim typowym. Tu całkiem fajnie odnowione są chociażby ta katedra, kościółek i ta kaplica. Ładnie to wygląda. Ładnie, chyba jeden z ładniej odnowionych budynków. Chociaż te domki też takie kojarzą się na takie dzisiejsze, tak, na takie jakieś tam gdzieś na tych biedniejszych terenach tak się kojarzą. Gdzieś tam właśnie na Półwyspie Arabskim, czy chociaż gdzieś tam w tych miejscach. Tutaj co mamy? Nic nowego. No wiadomo, animacja dużo, dużo wyższy klatkaż ma, więc przyjemniej się nawet na nią patrzy. O, tu widać te jednostki.
Aczkolwiek, o, tu zobaczcie. Ciekawi mnie, co to jest. Czy to jest namiot po prostu najemników? Tutaj, o, taki widać czarny namiot. Nie wiem, czy to właśnie to jest, bo tu widzę budynki jakby są, jakby nie patrzeć, no, takie wiecie, od inżynierów, od drabiniarzy i tak dalej. No i tu obok on, nie, chociaż nie, zobaczcie, bo tutaj jest namiot najemników. Możliwe, że w tym czarnym namiocie, cokolwiek to by miało być, bo ciężko mi teraz skojarzyć, co to mogłoby być czarny namiot. To może to będą te nowe jednostki tam. Nie, no bo tutaj mamy chyba bazar, tak? Bazar, karczma, tu konie. Czy coś jeszcze takiego innego widzimy? To mnie zastanawia, czy to jest dekoracja po prostu na tej mapie, ale chyba takowa to jest, bo tutaj wydaje mi się, że widać takie, jak się przyjrzymy, takie odcięcie od terenu, że tak jakby wklejone. Tak jak na tym o, bardzo mocno to dosyć widać tu z góry, że jest to odcięcie, tak samo tutaj to widać, bo jakby to miało być jakiś budynek, to nie za bardzo wiem co, no co, dziura w ziemi? W sensie, że co, kopaliby tam coś? No i tak poza tym to chyba więcej nic tutaj tak nie widać. No wiadomo, typowe budynki do produkcji broni. Tutaj zobaczmy, nie bardzo. Też tu nic nie widzę. Tu może spojrzymy na spokojnie, na zatrzymanym tym. Ale nie, tu są chyba typowe budynki. Nie widzę nic takiego jakiegoś ekstra nowego. Chociaż to mnie zastanawia, co to jest. To jest jakaś dekoracja chyba też. Takie wygląda jakby z przejściem, coś w tym stylu. Coś takiego. Taka jakby z dziur. Chociaż wiecie co tam na górze? Nie wiem, czy to jest po prostu... Nie, to jest konnica, dobra. Mają po prostu troszkę inny kolor i może dlatego się przez chwilę mi wydawali, że coś nowi. Dobra. Okej, i dobra, i tutaj zobaczmy. 8 nowych jednostek, czyli wychodzi na to, że te wszystkie jednostki tutaj mogą być, ale no może nie muszą wcale. Tak o, widać tych jakby oszczepników, chociaż te dwie jednostki wyglądają, nie wiem, czy to są dwie różne, czy nie. No ale zobaczmy, 1, 2, 3, 4, 5. I wiecie co, że więcej to ja chyba nie widzę jakichś innych jednostek. No tak, to są ci tarczownicy, tu są ci na koniach, tu jest ten taki z dwoma mieczami. No i jeżeli by tych dwóch liczyć jako dwie różne, no to mamy 5. Aha, dobra, czekajcie, bo to jest ten jeszcze szósty, to by był ten gościu tutaj na wielbłądzie. To jakby taka arabska kawaleria, czy coś w tym stylu mogłoby być. No to mamy 6. Chociaż teraz nie jestem pewien, czy to jest też nie jest jeszcze jakiś inny, tak? Możliwe, że to jest tutaj ten jakiś, powiedzmy, siódmy?
No, chociaż oni działają trochę z tego, co widzę, jak miotacze bomb, bo on tu rzuca i się ziemia chyba zapala, więc ciężko mi powiedzieć, żeby to była jakaś nowa jednostka. No ale dobra. O, fajna sprawa jest, że będziemy mieli 4 nowych oponentów. Tutaj ta babka wygląda jak jakaś Joanna d'Arc. No tutaj to wygląda gościu jak jakiś typowy krzyżowiec. Tutaj, no nie wiem, to jak jakiś szejk czy ktoś w tym stylu. No tutaj nie wiem, kogo miałaby odzwierciedlać ta postać tu na dole. Nie wiem, kogoś z haremu, coś takiego. Jakby jakąś tą osobę związaną z tym. Ale to jest po prostu mega. Będą większe mapy. Nie spodziewałem się tego, bo wydawało mi się, że twórcy coś już kiedyś odpowiadali na ten temat, że po prostu no nie mogą na ten moment zrobić większych map, że nie potrafią. Ale tutaj ja widzę, że mają być. Ciekawi mnie, o ile większe te mapy będą, bo jeżeli by była na przykład 500 na 500 i 600 na 600 mapa, no to to by było już, powiem wam, wpyte, nie? Taka to już by była naprawdę potężna mapa, bo mapa w przypadku 400 na 400, no to mamy te 16 powiedzmy, tak? 16, 160 tysięcy powiedzmy, mamy, jakby nie patrzeć, tych całych terenów. Nie, 16? Czy 160, sam nie wiem, 160 tysięcy chyba wychodzi kratek powiedzmy, tak? Jakby pomnożyć 400 razy 400, ale jakby pomnożyć 600 razy 600 to jest 360, to jest mapa ponad 2 razy większa, nie? Tak więc no całkiem sporo było terenu. No i zobaczcie, też to jest super. Są nowe kampanie i nowy szlak wyzwań. No to po prostu mega, mega. Podoba mi się to. Tutaj mamy szlak owcy, jagnięcia. Tutaj mamy wyprawa krzyżowa barona jakiegoś. Tutaj mamy, następnie mamy szlak kozy. Koza, tak? Goat to koza. Tutaj mamy, no dobra, to są zwierzęta po prostu. Tu falcon to jest jakiś ptak, nie pamiętam teraz jaki, jak się go tłumaczy. Tutaj siódma wyprawa krzyżowa. No i tutaj mamy następnie kolejny szlak lamparta? Lamparta chyba? No ale też kolejnego zwierzęcia, czyli od zwierząt nazwane. I tu mamy też dodatkowo jakiś rodzaj szlaku, który będzie wymagał grania w kopie. Ciekawi mnie, dlaczego tutaj, jak zobaczycie, są wyświetlone te specjalne moce. To jest trochę dziwne, że są specjalne moce. A czekajcie, zobaczę, czy na tych poprzednich je też widać? Nie, tutaj nie widać tych specjalnych mocy, ale w koopie widać już, że są moce specjalne. Aczkolwiek tam coś kojarzę, że taka faktycznie gdzieś tam taka jedna mapa była, że był taki mur przy samej naszej bazie. Jedna z tych map tam gdzieś była w tym krzyżowcu. No i dobra, no i to 15 lipca. Ale jeszcze jest bardzo ciekawa rzecz, to to, że można zagrać sobie w demko, które jest dostępne w tym momencie już na Steamie. I my na tym zakończymy ten odcinek, a następny odcinek będzie, mam nadzieję, że uda mi się może jeszcze go dzisiaj wrzucić, o demku. Chyba że demko okaże się dosyć pokaźne, to może być tak, że nie zdążę po prostu go na tyle szybko nagrać i wrzucić, ale ja zabieram się teraz za demko, ten filmiczek przerabiam, go wrzucam i mam nadzieję, że zobaczymy się przy ogrywaniu demka. Siemaneczko.